Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dzisiejsze słowa Ewangelii są dla nas pewnym znakiem czasu. Albowiem obecnie wiele z naszych domów, podobnie jak wieczernik niespełna 2000 lat temu, jest zamkniętych z obawy i lęku przed pewnym niebezpieczeństwem. Z powodu pewnych przyczyn spowodowanych sytuacją w kraju i na świecie oraz ich skutków. I ten fakt może nas duchowo paraliżować, odbierać pokój w sercu i poczucie bezpieczeństwa. Ale dzisiejsza niedziela nie bez przyczyny nosi nazwę Miłosierdzia Bożego. Kończy oktawę Wielkanocy, czyli czas, w którym każdego dnia przypominaliśmy sobie w sposób szczególny, że Jezus zmartwychwstał, czyli żyje i jest obecny w życiu swojego Kościoła, tym samym w życiu nas, ludzi wierzących. Ukazanie się zmartwychwstałego jest największym dowodem Jego miłosierdzia. Jego zwycięstwo nad grzechem, lękiem i śmiercią uświadamia nam, że nie ma takiej chwili, w której Jezus nie byłby obecny, w której On nie byłby zwycięzcą, choć czasami wydaje się to nie do pojęcia. Zmartwychwstały Pan przychodzi dzisiaj do Ciebie ze słowami: pokój Tobie. Pokój to wytrwałość w Jezusie, jedność i łączność z Panem. On zmartwychwstał, jeżeli tylko jestem przy Nim, z Nim, to czeka mnie to samo. Bo On jest miłością i On jest miłosierdziem. Łączność z Jezusem w każdej chwili życia jest początkiem naszego zmartwychwstania. Otwarcie zamkniętych drzwi do naszych wieczerników. Otwarciem się na łaskę Jego miłosierdzia, na to, że On chce być ze mną. Każdego dnia i każdej chwili. Przeżywam jakieś trudności? On niesie mój krzyż. Upadam? Upada razem ze mną. Jestem pocieszony w bólu? Jak Weronika ociera mi twarz. Podaje leki chorej osobie, czy opiekuje się potrzebującym? On pochyla się nad cierpiącym. Płaczę po stracie ukochanej osoby? On płacze przy mnie.
Dzięki miłosierdziu Bożemu każdą chwilę naszego życia możemy przeżyć z Jezusem. Tym samym zanurzyć się w Duchu Świętym. On daje nam prawdziwy pokój. Dzisiaj słyszymy słowa: weźmijcie Ducha Świętego. Prośmy zatem Ducha Świętego, aby nas oczyścił, oświecił, aby dał nam łaskę prawdziwego pokoju, odkrycia obecności Jezusa Zmartwychwstałego, żywego Boga w każdej chwili naszego życia. On nigdy nie pozostawia nas samych. Niech Duch Święty przychodzi wszędzie tam, gdzie Go najbardziej potrzebujemy.